Nazywam się Andrzej Jerzyk. Jestem od trzydziestu lat nadleśniczym Nadleśnictwa Smolarz. W sumie mam sześćdziesiąt siedem lat i wybieram się na emeryturę za pięć dni. Zapraszam na podróż po Nadleśnictwie Smolarz i spacer po nadleśnictwie czy objazd nadleśnictwa dużo nam powie o tym, co tu mamy za skarb. Wobec tego od słów do czynów zapraszam, żebyśmy pojechali do lasu i co nieco zobaczyli. Tak sentymentalnie drogą pojedziemy, obejrzymy drzewostany najstarsze, a później to, co wychowaliśmy my, nasze, nasze pokolenie dołożyło swoją cegiełkę. To tu ostatnie lata przed emeryturą mieszkałem. Taka stara chałupina, glina obita deską, żeby się nie rozleciało. O tak, po prawej widać. No i tu, o tu widać taką leśniczówkę, o, taki o, będzie widać, jedziemy, o tak, o, tu jest to leśniczówka. O, nawet idzie leśniczy, no co prawda nie w mundurze. Wchodzi, wjeżdżamy w królestwo drzewostanów dębowych i, i to jest w tej chwili no, przedmiotem naszego pokornego uczenia się pewnych rzeczy, czy na podstawie poprzednich pokoleń my uczymy się u-, tego, jak drogą optymalną dojść do hodowli dobrych drzewostanów dębowych. Jesteśmy w zachodniej części Nadleśnictwa Smolarz, tej najbogatszej, w urokliwych, bardzo zasobnych drzewostanach dębowych. Leśnictwo Górzyska ma tysiąc czterysta pięćdziesiąt hektarów, z czego trzysta sześćdziesiąt hektarów to są wyłączone drzewostany nasienne tego typu jak tutaj, między sto pięćdziesiąt a sto dziewięćdziesiąt lat. Ten drzewostan powstał w tysiąc osiemset sześćdziesiątym roku metodą siewu dęba na przemian z rzędami sosny i później przez nas-, następne kilka, dwadzieścia trzydzieści lat Sosna musiała ustąpić na, na rzecz dęba i jak to się udało, to można tu podziwiać efekt tego gospodarki, zabiegów i gospodarki na tych bardzo żyznych glebach. Na tym obrębie jest pięć leśnictw i każde jest inne. Każde ma między półtora do dwa tysiące hektarów. Dębogóra jest z nazwy Dębogórą. Była w połowie dwie trzecie wycięty dąb, została jedna trzecia, ale wracają liściaste i z tych sosnowych nazw, y, lasów są już y, liściaste w połowie. Mamy później Czarny Las, leśnictwo, które było też wycięte przez dwudziesty wiek, nie ominęły wojny, gdzie na potrzeby gospodarki wycięto cenne drzewostany. Teraz leśniczy od dwudziestu lat przywraca te gatunki liściaste. Tak samo mamy leśnictwo Ługi, zupełnie, które powstało w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim ze zlepku trzech leśnictw, gdzie były najwięcej ilość przepadów upraw, a leśniczy, dobry gospodarz Karpiński, trzydzieści lat, wyprowadził te drzewostany nie tylko na, na fajne drzewostany mieszane. I leśnictwo Smolarz jest na, na morenowych najwyższych wzniesieniach, jest pofałdowane trochę gliny, trochę piachów, dlatego tam, gdzie glina jest, to jest dąb, gdzie piaski mamy trudno dostępne, nawet drzewostany takie sosnowe, gdzie trudno jedno odnowić, bo tam, gdzie się glina zwałowa skumulowała, jest dąb, ale tam, gdzie się piasek zwałował, to trochę mamy punktowo nawet wydmy. A teraz jesteśmy przy naszej chlubie. Efektem dobrej hodowli lasu, dębowych drzewostanów, świadkiem to jest ten dąb jako drzewo mateczne z numerem w Centralnym Rejestrze Drzew Matecznych. Po to jest ten numer i na żółto, i na czarno. Ono jest z tego drzewa i zbiera się nasiona i zrazy do szczepień. I, i takich drzew mamy czterdzieści dwa w nadleśnictwie jako elita, która nawet do banku genów może służyć i służy, ale to jest, można powiedzieć, potwierdzenie możliwości drzewostanów dębowych na dobrych glebach i dobrze prowadzonych, co może Jest zrobić z dęba dobrze prowadzonego i mitem jest to, że jest trudno wyprowadzić koronę bez prostą i bez sęków. Proszę zobaczyć, takich, takich drzewostanów w Polsce jest bardzo mało. Jedziemy drogą y, obrębową, gminną. Kiedyś była obrębowa i gminna, natomiast przejęliśmy tą drogę w bardzo złym stanie, z kolejnami, z dziurami, ubytkami ogromnymi. Że sześć kilometrów sześćset metrów, żeśmy w trzech etapach, dwie warstwy, wyprofilowanie drogi, korytowanie, warstwa grubego tłucznia, później warstwa drobnego tłucznia i mamy drogę wywozową na, na cele administracyjne P P O S, tu, turystyczne i bardzo znakomicie się sprawdza. Mamy pięć kilometrów, czterysta metrów zrobione. Jeszcze w tym roku zrobimy ten tysiąc dwieście ostatnim. Będziemy wjeżdżać za chwilę do leśnictwo Sarbinowo, gdzie taka sama sztuka hodowli lasu będzie uprawiana, bo leśnictwo Sarbinowo ma tysiąc osiemset hektarów, jest największe, na mocnych siedliskach, a na najwięcej halic powstało. Uraczyliśmy leśniczego seniora Ignasiaka tym leśnictwem, ale wyprowadził przez dwadzieścia lat, wyprowadził bardzo ładnie pan Ryszard Ignasiak, a jego syn przejął nie na gotowe, ale już bez halic po ojcu leśnictwo, to samo i prowadził już parę ładnych lat leśnictwo, ale już się bardziej nastawia na, na pielęgnację tego, co ojciec wyhodował. Jesteśmy na leśnictwie w Zagórze, w naszej perełce, rezerwacie Jezioro Łubówko, gdzie wody mamy piętnaście hektarów morenowej i bardzo takiej kryształowej, turkusowej, natomiast pięćdziesiąt pięć hektarów drzewostanów też morenowych, bukowo-sosnowych, gdzie sosna jest od stu czterdziestu do stu siedemdziesięciu lat i mamy buki też około stu czterdziestu lat, a w wschodniej części rezerwatu mamy kilka dębów ostańców do czterystu pięćdziesięciu lat. To są świadkami tego, co tu było no, prze-, przed pół milenium. I to jest rezerwat widokowy, ale z możliwością korzystania, tak jak tu widzimy, e, ludzie mogą wejść, pospacerować, mogą się wykąpać i to tyle. Natomiast parking mamy na po-, za rezerwatem po to, żeby ludzie nie wjeżdżali do rezerwatu, żeby była cisza i I to ludzie zrozumieli. Jest tutaj pełna symbioza między cywilizacją ludzką a przyrodą i, i na tym to polega. Jesteśmy w leśnictwie Radowo, które też yy, yy, graniczy z rezerwatem i jest bąk, i dąb, i sosna i, i też się pcha jako gatunek yy, z cienia wyrastający buk. Tu będzie wzdłuż drogi, można yy, ścieżka rowerowa, yy, po pasie przeciwpożarowym. Pan zastępca z panią burmistrz tutaj robią wszystko za zgodą R D L P, że pasem pożarowym będą mogli ludziska jechać rowerami. Co jedziemy przez leśnictwo Przeborowo, bo tak to wygląda w Przeborowie, całe, prawie dziewięćdziesiąt procent Przeborowa jest takie, że dominuje sosna, ale, ale ze względu na bliskość Drawy i trochę, y, trochę domieszki węglanu wapnia w glebie, ta, pod tą sosnę nie tylko borówka czernica się pcha, ale też i trochę w drugim piętrze mamy czeremchę, buka i dęba. Także takie Przeborowo jest siedlisko, co mówi, że nie jest taka słaba gleba, ale drzewostan sosnowy dominuje, jak widzimy, w całym Przeborowie. Teraz mamy leśnictwo Mierzęcin, to, to jest przykład rębni. Typowo dla Mierzęcina jest taka rębnia gniazdowa, gdzie właśnie się w sośnie wyprzedzeniem tnie gniazda i bardzo charakterystyczna dla leśnictwa Mierzęcin, że przy wyprzedzeniem w rębni trzeciej się sadzi dęba, a później się między gniazdami sadzi sosnę. Drawiny leśnictwo w połowie jest takie, że mamy sosnę i, i, i mamy gatunki y, takie jak buk, dąb, a zdarza się sosna w drugim piętrze, y, ten y, czeremcha i, i buk. Natomiast jest, y, sójki roznoszą miejscami dęba i tak widać pojedynczo, że y, z tego, co sójki posiały, jest dąb, który sosna ma sto dwadzieścia lat, a dąb czterdzieści lat. A jaka różnica w rozwoju. Teraz jesteśmy w Bielicach. Takie mamy młodniki bielicowe.
Zakończyliśmy objazd terenowy dwunastu leśnic, natomiast wróciliśmy do siedziby Nadleśnictwa Smolarz. Siedziba nadleśnictwa wybudowana, ta starsza część w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym, natomiast w dwa tysiące osiemnastym dobudowaliśmy drugą część nowoczesną, inf-, można powiedzieć edu-, edukacyjną, informatyczną. A tą wyspę, gdzie siedzimy teraz, to w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym zagospodarowaliśmy nieużytek, na którym trzy źródełka wypływały. Rozkopaliśmy to, zrobiliśmy stawek czterdzieści arów, wyspę edukacyjną i arboretum. I to służy dla społeczeństwa. Natomiast no, moja praca to jest jak jeden dzień w Smolarzu. Przyszedłem szesnastego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego, a dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego przechodzę na zasłużoną emeryturę. Po trzydziestu ponad lat pracy w Nadleśnictwie Smolarz jako nadleśniczy. Poprzednio dziesięć lat byłem zastępcą w Nadleśnictwie Kliniska, a pochodzę z Nadleśnictwa Resko, gdzie byłem, się urodziłem, byłem podleśniczym i leśniczym. I razem przepracowałem w lasach czterdzieści osiem lat. Zna-, realizując teraz swoje marzenia, inne hobby, no, będę nie tęsknił do lasu, tylko po prostu szedł do lasu. Ja traktuję las jako świątynię moją, do której mogę iść, popatrzeć, po-, popatrzeć, co koledzy robią młodsi. Nie będę im tam się wtrącał, tylko będę sobie notował coś tam dla następnych pokoleń, że czy jakieś moje doświadczenia się udały i trzeba trzeba go prowadzić, nie coś tam. Po prostu jako obserwator już teraz, a nie rozgrywający. Zostawiam, jak mój ojciec mówił, zostaw las lepszy niż zastałeś. Ja to zrealizowałem, natomiast będę mówił następnym pokoleniom, żeby zostawili też lepszy las niż zastali. Sztafeta pokoleń. Także to jest. Czuję się spełniony, że ta sztafeta pokoleń na razie się udaje.
To jest gilza po pocisku artyleryjskim, ale mosiężnym, ale ona ma służyć celom pokojowym. To będzie, wymyśliliśmy sobie po kolejnych dwóch naradach dębowych dla nadleśniczych, że zrobimy taką kapsułę czasu, włożymy materiały o nadleśnictwie, o naradach, jakie tu były. I no, gdzieś na terenie nadleśnictwa tą zakopiemy. Każdy nadleśniczy, który będzie obejmował nadleśnictwo, będzie wiedział, że zakopane tylko on, czyli ja przekażę za cztery dni, gdzie to zakopałem, w niedzielę. Tyle. Nikt nie będzie więcej wiedział. Tak. I może za sto lat, za sto lat następny, następny, następny nadleśniczy skusi, żeby to otworzyć i dołożyć coś większą. Bardzo dziękuję, że mogliśmy wspólnie odbyć podróż po nadleśnictwie Smolarz, po dwunastu leśnictwach, przejrzeć wszystkie siedliska lasowe, doborowych, te lasowe dominujące i mogliśmy zrobić jakoby taką inspekcję tego, co się dokonało przez trzydzieści lat. Dziękuję bardzo.